Dzisiaj gotujemy zupę szczawiową. Gotujemy rosół. Ja gotuję na kawałku kości schabowej, można na żeberkach, na czym człowiek chce. Dodaję utartą marchewkę.
Od razu. Jedną taką.
Tak.
I jedną pietruszkę. Tak?
I jedną pietruszkę.
Tutaj starta pietruszka już jest, też dodajemy. Tak?
Tak.
No i dodajemy seler. Nie mamy selera, to co dodajemy?
Nie mam selera korzennego, to dodam seler naciowy, potem pokrojony drobno.
Seler naciowy, bo nie ma korzennego startego. No i por.
Liście pora. Przyprawy takie jak
Przyprawy.
ziele angielskie, ze trzy
No pokaż tu. Ziele.
liść laurowy.
Liść laurowy. I warzywko.
No to później dodamy tak warzywko. Tutaj kroimy umyty szczaw
Myty szczaw.
i będziemy go osobno gotować.
Tak?
Ja przynajmniej będę go osobno gotować, bo później go trzeba przetrzeć przez sito.
A ile tego szczawiu jest?
Tutaj mąż niestety bez korzonków zerwał
Czyli bez takich łodyżek na końcu.
łodyżek, które dają właśnie kwaskowatość.
Ojojoj. To są dwie garście tego szczawiu, bez przesady, zobaczymy. Już na mnie.
A tak dajemy dwa pęczki szczawiu, jak będziemy kupować szczaw.
Mhm.
Tutaj w małej ilości wody go ugotuję ten szczaw.
Tylko gotujesz, a ile będziesz gotowała?
Chwilkę, nie wiem, ile zobaczymy.
Tu się gotuje szczaw. Znaczy jeszcze się nie gotuje. A tu nas rosół. No, na szczawiowo.
Dla aromatu dodamy jeszcze całą cebulę.
No, zapomnieliśmy o cebulce. Widzicie?
Po 15 minutach dodajemy ziemniaki pokrojone w kostkę.
A ile tych ziemniaków?
Tak, litrowy garczek ja mam tutaj obrany.
Mhm.
I jarzynkę.
Litrowy garczek.
Daję łyżkę czubatą. Na razie. Na razie tyle, później do smaku trzeba dodać.
Tutaj się gotują jajka do tej szczawiówki, a tu się zagotował. Już wyłączyliśmy szczaw. Co z tym szczawiem?
Będziemy go przecierać. Szczaw tutaj przelewamy i przetrzemy przez sito.
Takie fajne mamy, można zblenderować. To razem z wodą?
O proszę. Tylko to z wodą dodam, proszę.
Można zblenderować, my mamy takie coś do przecierania.
Jak ziemniaki są już miękkie, dodajemy nasz szczaw przetarty. To jest około pół litra.
Miękkie. No. Dodaliśmy nasz szczaw. I co teraz?
Śmietanę jeszcze trzeba dodać.
A, 30 śmietany.
30.
Nie zapomnijcie. No oczywiście odłowiłem cebulę i por i usunąłem do śmieci, można ładnie tak powiedzieć. Czyli otwieramy śmietanę. 30. Dużo?
No i to już wedle upodobania, tak około pół szklanki dodam. Do smaku.
Tego. Śmietany. Pół szklanki. No i jajeczko i pokażemy.
Tak, do tego się podaje jajeczko.
Trzeba jeszcze doprawić. Jak to?
No bardzo dobra. Bardzo. Ktoś może pieprzem dosypać.
Maggi, pieprz i te inne rzeczy. I nasza zupa jest gotowa do spożycia. Dodajemy jeszcze jajeczko. Koperek możemy dodać. O. Będę ją konsumował.